Dobry.
Dobry.
Proszę pana, może pan mnie zważy łopatki, łopatkę, kilo, tak. No co?
Łopatkę?
Albo karkówkę.
Dla dziecka?
No wszystko jedno, do jedzenia. Do domu.
Proszę pana, tu jest mięsny.
Albo wąt, wąt, od wątroby. Mięsa troszkę, no to, to jest.
Mięsa nie ma. Tu jest mięsny sklep. Mięsny.
A co jest?
Nie ma mięsa. Pan widzi. Valentine, Jim Beam,
Nie, to takie rzeczy to ja mam ze sobą.
Borboleone dla dziecka.
Tu jest Finest, Brandy, Badyl firma.
Pana?
No, no a jak?
Proszę pana, a pan jest swój?
Słucham?
Swój pan jest?
No a jaki ja mam być? Ja tu zaraz obok za tym przechodniakiem mieszkam. Od wojny.
Na pewno? To y, niech pan idzie na zaplecze, dobrze? Z koniaczkiem.
Mięso. Rozumiem?
Pani Janino, do pani!
Dziękuję, pani Janino.
Dobry. Ja do pani Janiny.
Dobry panu. Tak, to ja. Pan skierowany tam stamtąd.
Tam miałem pokazać, że...
Tak. No. V S O P, tu, proszę pana.
Ale...
Łopatka.
No właśnie prosiłem o łopatkę.
Łopatkę proszę uprzejmie.
A. No. Ładnie. Może pan mi tutaj do siateczki taką ładną.
Polecamy nasze usługi.
Dobrze. I teraz jeszcze...
Nie, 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 to zostaje, proszę pana.
No ale ja mam...
Może pan sobie kupić od frontu. Tam od frontu.
Ja mam gości.
Proszę bardzo, tam jest, prowadzimy te.
Aha. W ten sposób. Dziękuję bardzo.
Proszę obsłużyć.
Do widzenia.